Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek, zanim przejdziemy do konkretów, prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, to pomaga rozwijać kanał. Jesteśmy wszyscy mega wdzięczni, dzięki wielkie. Oczywiście do kuponów zaraz przechodzimy. Standardowo, jeżeli chcesz, przewijaj sobie od razu do tych kuponów. Nie musisz słuchać o zwrocie kasy za przegrany kupon, nie musisz brać udziału w konkursie, nie musisz dołączać do naszej grupy, gdzie jest ponad 100 tysięcy ludzi. Także jeżeli chcesz, przewijaj, a ja sobie na spokojnie swój wstęp klepnę. Zwrot kasy za przegrany kupon w Betclicu, od tego zaczniemy. Jeżeli nie masz konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmachera, konto założysz z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjesz kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak widzisz na tym banerku, to możesz stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon, za maksymalnie 228 zł. To oczywiście nie musi być taki kupon, jak tu widzisz, bo ty możesz zagrać sobie cokolwiek chcesz, cokolwiek ci się podoba. Obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, ile zdarzeń na kuponie, nieistotne. Możesz zagrać za dychę, dwie dychy, trzy dychy, stówkę, 150, nieistotne. Jeżeli wejdzie, fajowo, hajs jest twój, możesz już nigdy nie wchodzić na Betclica po uprzednim wypłaceniu tej kasy na swoje konto bankowe. Jeżeli wejdzie, wszystko jasne. Jeżeli nie wejdzie, Betclic zwróci na twoje konto gracza kwotę pomniejszoną ze stawki oczywiście o podatek, czyli masz zwrot kasy minus podatek we freebecie do jednokrotnego obrotu po kursie 2,14 na całym kuponie. Nic skomplikowanego, jeżeli ktoś chciałby skorzystać z takiego bezpiecznego kuponu na powitanie w Betclicu, link rejestracyjny w pierwszym komentarzu pod tym filmem, założenie konta minuta i można tworzyć coś tam nawet na dziś. Zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad 100 tysięcy ludzi, typerów takich jak ty. Zapraszam na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj na YouTubie nie ma. Linki są oczywiście w opisie pod tym filmem, także wskakuj, jeżeli jesteś zainteresowany. Przypominam cały czas, że nasz mały sklepik internetowy ma się dobrze i się buja, cały czas kubeczki są, można sobie albo komuś na prezent ogarnąć. Teraz wszystko widzisz na tej graficznej wystawce obstawiamy.shop. Link do sklepu znajdziesz też w opisie, w komentarzu, bez problemu to odkopiesz. Lecimy z konkursem, 25 zł freebeta w Betclicu do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Marsylią a Paris Saint-Germain. Dobre meczycho. W komentarzu dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, to jest standard, nic się nie zmienia. No i teraz przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. 7 kuponów od osób, które już typowały, nazbierało się dzisiaj tego sporo, a później kupony za mniejsze stawki z większą ilością zdarzeń, czyli to co zawsze przy weekendzie. Zaczynamy od kuponu Kacpra, jeden podany, jeden trafiony, 1082 zł czystego profitu z tego, bardzo ładny, ładny kupon na zielono. No i mamy zwycięstwo Tottenhamu w singlu. Dla mnie kompletny no-bet i tak jak zawsze cokolwiek chcę powiedzieć o tych meczach, które są na kuponie tutaj u kogokolwiek, tak tutaj szczerze wam powiem, że no nie wiem, no okej, ta Chelsea, trzeba to powiedzieć, ale biorąc pod uwagę te transfery i ten skład, no tragedia, tragedia po prostu. 5 ostatnich meczów, 3 remisy, porażka, jedno zwycięstwo ligowe z Crystal Palace 1-0 ledwo. Tottenham w o wiele lepszej jakby dyspozycji, bo oni te zwycięstwa przeplatają oczywiście porażkami, nie ma jakiejś tam mega stabilnej formy, bo potrafią wygrać z Manchesterem City 1-0, żeby w kolejnej kolejce z Leicester przerżnąć 4-1.
No ale generalnie dyspozycja chyba zdecydowanie lepsza, w tym momencie przynajmniej. No i tutaj Totki cały czas w mocnej walce o top 4, żeby to top 4 utrzymać, bo Newcastle jeden punkt straty tylko. A Totki mają mecz więcej od nich rozegrany, więc tutaj mamy od Kacpra po prostu czyste zwycięstwo Tottenhamu. Kto nie ryzykuje szampana, nie pije, kurs na pewno, no na pewno taki dosyć zachęcający, no co tu dużo mówić. Więc coś takiego i pędzimy od razu dalej. Teraz już trebelek, mamy trebelek od Dawida. Dawid podał 5 kuponów u nas na YouTubie, 3 z nich trafił, 3578 zł profitu ma z tych kuponów i to naprawdę bardzo ładnie wygląda, jeżeli chodzi o profit. I mamy tak, Marsylię z remisem i over 1,5 gola. No właśnie to spotkanie z Paris Saint-Germain. No tutaj już wchodzimy naprawdę w taką fazę mocnej walki o mistrzostwo. Paris Saint-Germain 24 kolejki rozegrane we Francji, 57 punktów lider, 52 punkty ma Marsylia, czyli 5 punktów straty. No jeżeli dzisiaj by wygrali, to naprawdę robi się tam gorąco. A wiadomo, że Paris Saint-Germain potrafi ostatnio punkty pogubić i jakoś mega wybitnie oczywiście nie grają, to stwierdzi każdy, więc tutaj mamy propozycję zakładu na to, że Marsylia nie przegra, a w meczu zobaczymy minimum 1,5 gola. Dalej mamy fajny, fajny zakład, Sevilla z remisem i under bramek. No tutaj generalnie Sevilla oczywiście po tym tragicznym początku sezonu fajnie się wygrzebała z tej strefy spadkowej i z tych odmętów ligowych. Naprawdę, no teraz są w środku tabeli, 12 miejsce i oczywiście ta forma też może nie zachwyca, bo to nie jest zwycięstwo za zwycięstwem, ale już ta gra zaczyna wyglądać. No wszyscy, którzy tam śledzili losy Sewilli od początku sezonu, no to zdecydowanie mogą stwierdzić, że teraz to wygląda o wiele lepiej niż zapowiadał początek sezonu. I tutaj faktycznie grałem dzisiaj z Osasuną, 5 punktów stratki do tej Osasuny. Mamy propozycję na to, że nie przegrają i do tego wysoki under goli. Doklejone jeszcze rzuty rożne Spezii. No i tutaj jeżeli chodzi o Spezię, no to oczywiście Spezia to jest ekipa, która też, no te rożne są też pod to grane, bo to jest ekipa, która walczy o to, żeby gdzieś tam sobie spokój ligowy zapewnić. Oni są aktualnie na pierwszym bezpiecznym miejscu, czyli nad strefą spadkową są od razu oni. 2 punkty przewagi nad Weroną, która w tej strefie spadkowej jest jako pierwszy zespół. No i tutaj oczywiście trzeba walczyć, nie? Te wyniki też ostatnio <laughs> Spezii nie oddają, bo jak sobie zerkniecie na ostatnie mecze, 5 ostatnich meczów ligowych, no mamy 4 porażki, 1 remis. No gdzieś tych punktów trzeba szukać, jeżeli ta ekipa chce się utrzymać. I tutaj mamy po prostu propozycję pod rzuty rożne, nie? Że gdzieś tam będą atakować, że nie będą dupy kisić w środku boiska czy pod własną bramką, tylko że będą atakować i starać się Udine te punkty urwać, bo teraz tak, jeżeli chodzi o mecze Spezii, no to 5 ostatnich sobie weźmy pod uwagę ligowych, nabijają najmniej 3 rożne, bo 3-3, 4-5 i raz udało się nawet 7, więc no tragicznie to nie wygląda, biorąc pod uwagę to, że Udine też jakiś kryzys formy ma, bo 4 ostatnie mecze bez zwycięstwa, 2 remisy, 2 porażki. Może nie jest to najgłupsze. Właśnie idąc tym tokiem myślenia, że Spezia musi cisnąć, żeby te punkty kompletować, nie? Więc tutaj pod to mamy kornery i lecimy dalej do kuponu Radka. 10 podanych, 6 trafionych, 1557 zł czystego profitu i też mamy Ligę Włoską na początek. Mianowicie spotkanie Milanu i Atalanty. Ciekawy meczyk na pewno mocnych włoskich ekip. Może nie w czubie tabeli, bo Milan troszkę odjechał od tej czołówki, to jest już czwarte miejsce. Atalanta kisi się na szóstym i Milan ostatnio miał 3 mecze z rzędu przegrane w lidze i wszyscy się zastanawiali, co się kurwa z nimi dzieje. Tak cisnęli, byli przez chwilę wiceliderem, z tym Napoli mieli walczyć o mistrzostwo i nagle wpadły 3 porażki. I tak z czapy, znikąd, nie? Ostatnio udało się przełamać tą złą pasę, wygrali 1-0 z Torino, wygrali 1-0 z Monzą, oczywiście nie jakieś turbo dobre wyniki, ale zwycięstwa na pewno budują i budować muszą. Atalanta natomiast też nie ma stabilnej formy. To sobie muszą wszyscy chyba tutaj powiedzieć fani Serie A, że znowu są dobre mecze, fajne zwycięstwa, przeplatane tymi porażkami i remisami, bo oni tak, potrafią wygrać znowu z Lazio na wyjeździe 2-0, żeby na przykład przegrać u siebie z Lecce 2-1 w poprzedniej kolejce. Tragedia. Ofensywnie obie ekipy bardzo podobnie, bo w tych 23 meczach Milan 39 strzelonych goli, Atalanta 42, więc tutaj ofensywa naprawdę na wysokim poziomie. Mamy zakład na to, że gole będą po obu stronach. Mamy dorzucony gol Unionu Berlin, słuchajcie. No i to jest bardzo ciekawe spotkanie w Bundeslidze. Teraz przedstawię wam szybki rzut oka na tabelę Bundesligi. Bayern, który jest dzisiaj gospodarzem, 43 punkty po 21 kolejkach. Drugie miejsce Borussia Dortmund, 43 punkty po 21 kolejkach. Trzecie miejsce Union Berlin, 43 punkty po 21 kolejkach. Union gra w tym roku naprawdę świetnie i to też muszą powiedzieć wszyscy fani Bundesligi, bo tam prawie wszystko zielone. W ostatniej kolejce co prawda remis z Schalke na własnym boisku, ale poza tym wszystko zielone. Ajax wyeliminowany z europejskich pucharów, u siebie 3-1 huknęli ich po remisie na wyjeździe. Tutaj mamy zakład na to, że gola Bayernowi po prostu strzelą, więc coś takiego mamy. Ciekawy kurs jest na tego gola, nie? Przechodząc dalej, o, to jest ciekawe, słuchajcie, Wiktor, 6 kuponów podanych na YouTubie, 6 kuponów trafionych na YouTubie. Aktualnie jedyna osoba, która ma 100% skuteczności, 9115 zł czystego profitu. Jest też mecz wyjazdowy Unionu z Bayernem, ale tutaj podrożne gości. Podrożne gości, zakład na to, że Union zrobi overka rożnych. 5 ostatnich meczów ligowych, 6 nabitych, 6 nabitych, 4, 4, 5. Ciekawie to wygląda, moim zdaniem jest to do zrobienia i dorzucone jest do tego zwycięstwo Barcelony, słuchajcie. Dorzucone zwycięstwo Barcelony z Almerią. Oczywiście ten mental może nie jest jakiś wybitny po odpadnięciu z Ligi Europy z Manchesterem United, ale oczywiście tutaj jest cały czas liga w grze, nie? I trzeba walczyć, bo lider sam się nie utrzyma, liga sama się nie wygra, to po 22 kolejkach jest co prawda 8 punktów przewagi, ale no za darmo mistrza nikt nie daje, więc naprawdę ciekawy kupon od Wiktora. Wydaje mi się, że no i byłoby naprawdę fajnie, gdyby siódmy z rzędu, siódmy na 7 był trafiony. Ja trzymam mocno kciuki, pędzę dalej. Grzegorz, 6 podanych kuponów, 2 trafione, 2497 czystego profitu. Marsylia z Paris Saint-Germain. No tutaj mamy karteczki, mecz już omawialiśmy. Pan Turpin sędziuje, bardzo nisko linia u niego siedzi, bardzo mało kartek pokazuje, średnio 2,75 kartki na mecz. Niecałe 3 karteczki na spotkanie pokazuje, ale to jest oczywiście taki mecz, że tutaj może być gorąco. Wystarczy jedna sytuacja, wydaje mi się. Jedna stykowa, taka zaczepna sytuacja i będzie tutaj działo się grubo, więc mamy granego overka i zakład na to, że Paris Saint-Germain tego meczu nie przegra i do tego overek 2,5 goli w Bayernie, właśnie z meczu z Unionem, który omawialiśmy, więc już jakoś tutaj za bardzo do tego nie wracamy. Więc to jest kupon od Grzegorza. Jeszcze dwa, zanim przejdziemy do tych tasiemek, jest kupon od Macieja, więc dzisiaj Wiktor, który ma trafione wszystko, Dzisiaj Maciej, który po 32 kuponach ma 13 300 zł profitu, 20 z tych kuponów trafił i jest najlepiej typującą osobą u nas na YouTubie pod względem profitu, no bo 13 300 to jest naprawdę ładny pitos ugrany z tych kuponów. Też jest mecz Barcelony. Zakład na to, że strzelą Almerii minimum 2 gole. Minimum 2 gole to mamy ładowane za 1100, tak jak widzicie, podwojonko, więc 2 gole Barcelony i do tego Austria. Salzburg, prowadzenie do przerwy, czyli zwycięstwo po prostu Salzburga w pierwszej połowie. Uwielbiam takie mecze, bo Salzburg jest aktualnie liderem, a ten Ried albo Ried, możecie mi napisać, jak się wymawia nazwę tej drużyny, zajmują ostatnie miejsce, nie? Więc klasycznie pierwszy gra z ostatnim, więc klasycznie pewnie goście tutaj wygrają 3-0 na przykład, biorąc pod uwagę logikę typowanka. No w każdym razie, dobra, wracając na poważnie, mamy, że Salzburg wygra pierwszą połowę, czyli na przykład będą prowadzili do przerwy 1-0 i że strzelą gola, i że będzie gol w drugiej połowie, czyli takie troszkę majkombi zrobione, nie? Ciekawy, ciekawy typ od Macieja, ciekawa propozycja. Też wygląda to dobrze, powiem wam szczerze, przynajmniej dla mnie. Przynajmniej dla mnie wygląda to dobrze i trzymam kciuki, że tutaj Maciej kolejny profit ustrzelił. I mamy jeszcze kupon od Tomka, 3 podane na YouTubie do tej pory, 2 trafione, 5222 zł czystego profitu. Mamy grane overy 1,5. Overy 1,5 gola za 2,5 tysiąca złotych. Albo mocna wiara, albo gruba wyobraźnia, albo było grane na bombie. Innej opcji tutaj nie widzę. I teraz tak, słuchajcie, wynotowałem sobie, jak te ekipy overują w lidze, średnio ile goli pada w ich meczach. Jeżeli chodzi o Levadiakos, średnio 2,6 gola na spotkanie w tym sezonie, jest ok. Rywale 1,9 gola na mecz, więc tutaj już aż tak kolorowo to nie wygląda, bo wszędzie mają być minimum 2 gole. Druga Hiszpania, tutaj to jest w ogóle odkręcony kurs. Ja już wam powiem dlaczego, słuchajcie, Oviedo, średnio 2,35 gola na spotkanie, mega ok, ale grają z Albacete, które w meczu ma średnio 1,4 gola na mecz. To jest naprawdę malutko i dlatego ten kurs jest taki popieprzony, nie? Oczywiście over 1,5 to nie są duże wymagania, tutaj nawet w moment może wpaść, nie? Ale dlatego jest taki kurs. Rzadko takie kursy widzę na overki 1,5, a czasem sobie to śledzę, powiem wam szczerze. Dalej mamy Portugalię, drugą ligę, ta Kowija, czy tam Kowilcha, Kowija. Średnio 2, to wygląda najlepiej ten mecz. Średnio 2,4 gola na mecz, jeżeli chodzi o Farense, średnio 2,8 gola na spotkanie, więc tutaj u Tomka naprawdę mocna wiara. Trzymam kciuki, żeby to się udało, bo gruby hajs może być ustrzelony i będzie co chwalić, prawie 7000 zł na kuponie. A teraz kuponiki za mniejsze stawki, bo nie tylko w tysiakach muszą być te kupony. Mniejsze stawki, więcej zdarzeń, imiennie tego nie przypisujemy. Jak ktoś chce sobie klikać spację, klika sobie spację, sprawdza, co tu jest grane, gdzie są overki, gdzie są underki, gdzie są faworyci, gdzie są czyste zwycięstwa na kuponie za dychę, dwie dychy, 5 dych. No jak wam się podoba? Jeżeli coś chcecie sobie przejrzeć, szybko spacjujecie, nigdzie to nie ucieknie, te kupony na tym filmie już na zawsze zostaną.
Więc można do woli sprawdzać. Na dzisiaj mamy wszystko. Dziękuję serdecznie, że oglądaliście do samego końca. Pamiętajcie, że każdy z tych kuponów może być przegrany. Nigdy pewniaków żadnych tutaj nie było, nie ma i nie będzie. To trzeba sobie w głowie zakodować, że to nie są pewniaki i nigdzie nie ma tak naprawdę pewniaków. Traktujcie sobie to jako fan, dodatek do życia, nie sposób na zarobek, nie sposób na jakiś biznes, bo to sposobem na biznes raczej nigdy nie będzie. Więc dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Zapraszam do subskrypcji, do naszych grup. Wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie tutaj na filmie. Trzymajcie się, pozdro, Typerska piona, elo, nara, siemano.